W Niedzielę Palmową w Gminnym Ośrodku Kultury w Zbójnej odbyły się uroczyste obchody jednego z najbardziej symbolicznych dni w kalendarzu. Święta, które co roku jednoczy lokalną społeczność we wspólnym przeżywaniu tradycji i kultury. Obchody rozpoczęły się od ogłoszenia wyników konkursu Rozmaitości Wielkanocne, w którym zaprezentowano niezwykle kreatywne i starannie wykonane prace.
Mamy dzisiaj dwudziestą szóstą edycję Niedzieli Rozmaitości Wielkanocnych. Na konkurs zgłosiło nam się czterysta jeden osób, a wykonali łącznie dwieście trzydzieści siedem prac. Kategorie konkursowe to palmy, bukiety, kierce, wycinanki, pisanki. Zainteresowanie uczestników konkursu mniej więcej jest na takim samym poziomie, aczkolwiek wymieniają się ludzie, jedni już nie biorą udziału, biorą następni. Także ta kontynuacja jakby pokoleniowa.
Zarówno dzieci, jak i dorośli wykazali się ogromnym zaangażowaniem i pomysłowością. Wszystkim uczestnikom należą się brawa. Każda pisanka powstaje ze starannością, a lokalni rzemieślnicy stosują unikalne techniki zdobienia, wykorzystując naturalne barwniki i wzory inspirowane przyrodą oraz folklorem kurpiów.
Jestem pracownikiem Gminnego Ośrodka Kultury w Zbójnej, ale też twórcą ludowym. Wykonuję między innymi takie tutaj pisanki. Ja wykonuję metodą batikową, malowane woskiem na gorąco i barwione w barwnikach. Nasze tradycyjne pisanki to też są drapane, tak jak tutaj możemy pooglądać. Techniki i wzory są różne, barwne i takie właśnie można u nas spotkać na naszym konkursie. Takie przynoszą nam pracę.
Zaledwie dwadzieścia kilometrów dalej w Łysych również uczczono Niedzielę Palmową. Jak co roku odbył się tam znany w całej Polsce konkurs na najpiękniejszą palmę. Barwna, widowiskowa procesja z tradycyjnymi, często kilkumetrowymi palmami przeszła przez miejscowość, przyciągając tłumy turystów, mieszkańców i miłośników kurpiowskiej kultury.
W dniu dzisiejszym obchodzimy Niedzielę Palmową, jakby dzień, w, który, w którym rozpoczynamy Wielki Tydzień. Ta Niedziela Palmowa ma różny wymiar i różną scenografię, zależy od krajów. W innych krajach są to palmy, prawdziwe palmy, czy, czy liść, czy gałązki z tych palm. W innych krajach są to gałązki oliwne. U nas na Kurpiach są to palmy, które są przygotowywane głównie przez niewiasty. Panowie to zapewne zajmują się tylko tą tyczką, e, którą trzeba wcześniej e, wyciąć w lesie, okorować, wysuszyć, żeby, żeby spełniała swoją rolę, ale te nasze kurpiowskie palmy, e, w nich nie chodzi o wysokość, tak jak w innych regionach naszego kraju. E, w tych palmach jest bardzo dużo kwiatów i każdy kwiat e, przygotowany przez e, głównie niewiasty, wymaga pracy. Także każda z tych palm, jeśli jest też dość wysoka, wymaga wielu miesięcy pracy kobiet, które robią te kwiaty, później przywiązują do, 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 do tej tyczki, aby też cieszyły, cieszyły oko tych, którzy przeżywają Niedzielę Palmową. Jest w tym też, w tych naszych palmach kurpiowskich, jest pewna symbolika związana i z kolorami, ale jest też ta korona, która jest na górze. Nieraz są to trzy takie wiązki, co może oznaczać też symbol Trójcy Przenajświętszej, albo mówi się, że nieraz jest to korona Chrystusa. Także te palmy, Niedziela Palmowa na Kurpiach, a szczególnie Wielki Tydzień, ma głównie charakter religijny i trudno oddzielić ten czas, czas Wielkiego Tygodnia od tych elementów religijnych, które składają się na, na to nasze przygotowanie do świąt wielkanocnych.
Niedziela Palmowa na Kurpiach to niepowtarzalne święto, w którym tradycje głęboko zakorzenione w kulturze regionu od pokoleń przeplatają się z duchową refleksją i radością wspólnoty. Mieszkańcy z pasją przygotowują swoje palmy, bogato zdobione wstążkami, kwiatami oraz unikalnymi elementami lokalnego folkloru, co nadaje obchodom niezwykły charakter.